Cześć, nazywam się Dagmara Bartnik, jestem plastykiem i fotografem, fotografem m.in. noworodkowym. I dzisiaj właśnie o tym sobie porozmawiamy, o sesjach noworodkowych. O tym, jak one wyglądają, od samego momentu, kiedy klienci kontaktują się ze mną, aż po samą sesję. Zapraszam. Idealny scenariusz to taki, kiedy rodzice kontaktują się ze mną dużo wcześniej, zanim dziecko pojawi się na świecie. Kilka tygodni, nawet miesięcy wcześniej. I w takim momencie, kiedy ktoś dzwoni do mnie w tej sprawie, chciałby taką sesję zaplanować dla swojego dziecka, nie bardzo wie, jak to sobie wyobrazić, bo termin porodu jest załóżmy za 2-3 miesiące, no ale przecież nie wiadomo, czy dziecko urodzi się w terminie i co wtedy? Czy to ma sens w tej chwili już się umawiać na sesję? No właśnie dlatego jest ten filmik. Chciałabym wszystkich uspokoić i powiedzieć, jakie są procedury, że tak powiem, kiedy współpracujecie ze mną. Kiedy kontaktujecie się ze mną po raz pierwszy, najistotniejszą informacją dla mnie jest termin porodu i to zapisuję sobie w kalendarzu. Na tym etapie proszę też o wpłatę zadatku, ponieważ skoro ja rezerwuję termin, to bardzo chciałabym mieć pewność, że nie ulegnie to zmianie i nie zostanę z pustym terminem. Ale taki zadatek jest również zobowiązaniem dla mnie. Dlaczego? Ponieważ daję Wam gwarancję, że bez względu na to, czy dziecko urodzi się w terminie, czy nie, to dla Was miejsce się znajdzie. Są osoby, które dzwonią dość późno, kiedy noworodek ma kilka dni i wtedy, jeśli mam wolny termin, to umawiam się na sesję. Ale zawsze priorytetem są dla mnie klienci, którzy wpłacili zadatek, którzy dużo wcześniej ten termin zarezerwowali. Podczas tej pierwszej rozmowy umawiamy się w ten sposób, że dzień po narodzinach maleństwa wysyłacie do mnie wiadomość, że maluch już jest na świecie. Ja wtedy biorę kalendarz, wyszukuję dostępne możliwe terminy i podsyłam do wyboru 2, 3, kiedy to możemy umówić się na sesję. Oczywiście dbam o to, żeby sesja odbyła się w tych pierwszych 2 tygodniach życia maleństwa. Przypominam, że im wcześniej, tym lepiej, o tym mówiłam w innym filmie. Następnie, dzień przed sesją, ponownie kontaktuję się z Wami telefonicznie i mówię przede wszystkim o tym, jak przygotować malucha do sesji. Rozmawiamy o porach karmienia, chcemy je dopasować jak najbardziej do przebiegu sesji, no bo chodzi o to, żeby w miarę szybko model zechciał nam zasnąć. Rozmawiamy też o stylizacjach, o tym, jaka kolorystyka podoba się rodzicom, jeśli chodzi o te ujęcia rodzinne, jakie rzeczy możecie dopasować, no i parę innych szczegółów.
No i przychodzi dzień sesji. Ponieważ pracuję mobilnie, również na sesje noworodkowe przyjeżdżam do domu do klientów, co bardzo sobie chwalą. Przyjeżdżam z całym wyposażeniem, a więc oświetleniem, z akcesoriami, z tłami fotograficznymi. I w związku z tym, ponieważ akurat ten rodzaj sesji wymaga aż tylu rzeczy, które muszę ze sobą zabrać, przyjeżdżam ze wspólnikiem, jednocześnie moim mężem. Kiedy we wskazanym pomieszczeniu rozkładamy się z całym tym sprzętem, Wy macie jeszcze czas, żeby przygotować maluszka, tak jak się wcześniej umawialiśmy. Na przestrzeni lat wypracowałam sobie pewien taki schemat, co po czym następuje na sesji. Nie są to jakieś sztywne reguły, od których nie robię odstępstwa w razie potrzeby, ale zwykle właśnie w takiej kolejności działam na sesji. Zaczynam od najtrudniejszej części, czyli od pozowania dziecka na bimbagu. Bimbag to jest taka wielka pufa, na którą naciągamy tkaniny różnego koloru, różnej struktury. Te tkaniny stanowią tło dla noworodka. No i tam staramy się zrobić wszystko, żeby dziecko zasnęło głębokim snem, tak żeby można było je odpowiednio ułożyć. W sesjach noworodkowych nie o to chodzi, żeby przebrać dziecko w jakąś czapeczkę, w jakąś opaskę, nakryć kolorowym kocykiem i cykać zdjęcia. No nie, to byłoby duże uproszczenie. Dzieci naturalnie mają tendencję do kulenia się, do chowania główki, do zaciskania rączek w piąstki. Mi zależy na tym, żeby dziecko zasnęło na tyle mocno, żeby się rozluźniło i pozwoliło się układać w takie plastyczne, ładne, słodkie pozy. Dbam o to, żeby każda część ciała, co do najmniejszego paluszka, była ładnie widoczna, żeby to dziecko wyglądało na tych zdjęciach naprawdę słodko. A dlaczego mówię, że ta część na bimbagu jest najtrudniejsza? No nie dlatego, że jest ona jakaś trudna dla dziecka. Jest raczej trudna dla mnie, czasami też dla rodziców. Chodzi o to, że na samym początku trzeba swoje wyczekać, zanim maluch zdecyduje się zasnąć. Bardzo często on się mimo tych swoich kilku dni orientuje, że coś się w domu dzieje ciekawego, no i ma oczy jak 5 złotych. Zatem nie należy się absolutnie niecierpliwić. My to dobrze wiemy. Wiemy, że swoje trzeba wyczekać. Mówię też o tym cały czas rodzicom, żeby zachowali spokój i dali dzieciaczkowi czas. No i kiedy dzieciątko zaśnie, Staram się zrobić kilka ujęć w tej kolorystyce, w tej stylizacji. Zmieniam jakieś czapeczki, zmieniam opaseczki, żeby te zdjęcia się między sobą różniły. Zmieniam troszeczkę ułożenie ciała, tak żeby po prostu wybór tych zdjęć był większy. Jeśli nam dobrze idzie i maluch jest skłonny do spania, przebieramy bimbaga w inne tło i robimy podobnie, czyli układamy dzieciątko w różne pozycje z różnymi dodatkami, żeby tych zdjęć uzyskać jak najwięcej. Jeśli natomiast u malucha jest ze spaniem na bakier, no to nie pozostaje mi nic innego, jak zawinąć go w kokon. W tym kokonie wygląda całkiem fajnie. <laughs> Nie musi spać, może mieć otwarte oczy, jest unieruchomiony, także nie będzie wykonywał dziwnych gestów, zasłaniał twarzy piąstkami. Ale bardzo często też dziecko w kokonie się uspokaja i usypia, ponieważ przypomina mu to ułożenie, jakie jeszcze parę dni temu miał w łonie matki. Kolejnym etapem jest pozowanie noworodka na tle fotograficznym. Zatem rozwijamy tło. Oczywiście sam nie zapozuje w ten sposób. Do tego potrzebne są akcesoria, w których będziemy mogli go umieścić. Stosuję między innymi coś takiego, drewniany cebrzyk albo drewniane łóżeczko. Akcesoria dobieram z uwagi na wagę noworodka. W łóżeczku fajnie wyglądają dzieci nieco większe. Największa modelka, która tutaj pozowała, miała nieco ponad 5 kg. Natomiast w cebrzyku lepiej wyglądają dzieci takie średnie, drobniejsze, około 3 kg, nawet 2,5 kg mi się zdarzały. I tutaj, tak jak wcześniej powiedziałam, można dać dziecko zawinięte w kokon, można je umieścić w czymś takim, ale jeśli ładnie śpi, to możemy też zrobić zdjęcia bardziej sauté, gdzie sobie swobodnie leży na brzuszku czy na boczku. Kiedy mamy już rozstawioną taką stylizację na tle fotograficznym, jest to znakomita okazja, żeby do pozowania zaprosić starsze rodzeństwo, jeśli takie jest. Tutaj ze współpracą starszaków bywa różnie, jest to zależne od wieku i humoru, ale robimy wszystko, żeby chociaż kilka takich ujęć starszego brata czy siostry z maluszkiem wykonać. No i zbliżamy się do końca naszej sesji, do ostatniego etapu, a więc do ujęć rodzinnych na tle fotograficznym. Możemy pokusić się o ujęcia na czarnym, białym, szarym tle. Takie rzeczy ustalamy wcześniej, przed sesją. Ja mówię też, jaką garderobę warto do tego doprasować. Oczywiście ten ostatni etap, gdzie jest potrzebna cała rodzina, Może też się odbyć na początku w jakichś wyjątkowych sytuacjach. Możemy zamienić kolejność, bo zdarza się, że tata na przykład może być tylko na początku, a później musi gdzieś pojechać. To jest kwestia dogadania. Ale ja, kiedy mogę sama o tym zadecydować, to wolę sobie to zostawić na sam koniec, ponieważ tutaj nie musimy tracić czasu na usypianie noworodka. Maleństwo nie musi spać. Jeśli śpi, to super, ale równie dobrze może mieć otwarte oczka. Ważne, żeby było spokojne, najedzone, żeby nie płakało. Jeśli chodzi o to rodzinne pozowanie, to spotykam się z różnym podejściem rodziców. Wielu osobom bardzo zależy na tym, żeby maleństwo było na golaska, żeby było widać jak najwięcej tego małego, słodkiego ciałka. Oczywiście odpowiednie miejsca zasłaniamy. Tak, mi też się to podoba, ale tutaj rodzice biorą na siebie pewne ryzyko. Otóż bardzo często się zdarza, że podczas takiego pozowania pojawia się siusiu lub kupka. No i tutaj niestety, jeśli coś takiego się zdarzy, rodzice muszą to dzielnie znieść i udawać, że nic się nie stało, że mają ubrania suche i czyste. <laughs> Przynajmniej przez chwilę, dopóki nie dokończymy pozowania i tych ujęć. Wiele osób uprzedzonych o takiej sytuacji woli tego jednak uniknąć i zakłada dziecku pampersa. Wtedy ja dopasowuję jakieś tam majteczki, spodenki, żeby tego pampersa zatuszować. Ale są też rodziny, które uważają, że skoro wszyscy jesteśmy ubrani, to dlaczego maleństwo miałoby być nago? No jak to? No i jasne, nie ma problemu, może być ubrane, ważne tylko, żeby te rzeczy były gładkie i dopasowane do pozostałych. Ale spotykam się też z innymi pomysłami, koncepcjami. Na przykład tata chciałby tulić dziecko do swojego nagiego torsu, skóra do skóry, może ma jakieś ciekawe tatuaże, chciałby je pokazać. Nie ma żadnego problemu, ja się dopasuję na miarę możliwości. Im mniej szablonowe zdjęcia, tym fajniej. Ale są też rodzice, którzy uważają, że nie są dobrzy w pozowaniu, że nie są fotogeniczni, najchętniej to by w ogóle nie robili sobie żadnych zdjęć, nie wiedzą, jak stanąć, jak chwycić dziecko, gdzie spojrzeć. Nie ma problemu, ja wszystko pokażę, ja wszystko powiem, proszę się tym zupełnie nie stresować. Oczywiście wszystkie te etapy, które tutaj wymieniłam, nie następują tak płynnie jeden po drugim. Są przeplatane większą lub mniejszą ilością przerw, które są potrzebne chociażby po to, żeby dokarmić głodomora albo żeby zmienić pampersa. Zdarza się też, że siusiu czy kupka przytrafi się na stylizację, ale spokojnie, mam to wliczone w ryzyko zawodowe. <laughs> Zresztą i tak wszystkie rzeczy są po sesji prane, wszystkie akcesoria dezynfekowane.
Chcę, żebyście mieli świadomość, dlaczego taka sesja trwa około 3-4 godzin. Samo wykonanie zdjęć, no to jest parę chwil, ale wszystko, co dzieje się wokół dziecka, wymaga troszkę czasu i cierpliwości. Gdybyście mieli jeszcze jakiekolwiek pytania, zapraszam do kontaktu. Jestem dostępna na Facebooku, na Instagramie oraz na stronie internetowej. Wszystko znajdziecie w opisie pod filmem. Bardzo serdecznie dziękuję za wysłuchanie i zapraszam na kolejne wideo. Pa!